Cześć, jestem Roman. Oglądasz kolejne nagranie serii Piątki z Wordem zaawansowanym. Zamierzam Ci pokazać, jak można zrobić podwójne obramowanie w zwykłej tabeli. To można zrobić na dwa sposoby. Sposób pierwszy, taki bardziej klasyczny. Spójrz. Zaznaczam na przykład całą tabelę z zakładki narzędzia główne, użyję sobie obramowania i cieniowanie i w tym okienku mogę zrobić na przykład, czy wybrać podwójną linię i jakąś grubość zastosować. No na przykład trochę grubszą zrobić linię, by było to bardziej widoczne, na przykład 1,5 punkty. Po zastosowaniu będę miał takie podwójne linie, ale prawda będą nieco bardziej pogrubione. Metoda druga nie jest oczywista, nie każdy zna tę metodę, może być zrealizowana na przykład przez właściwości tabeli, czyli wejdę do właściwości tabeli przez prawą mysz, tu na zakładce tabela użyję sobie opcji i w tych opcjach wystarczy powiedzieć, że zezwalaj na odstępy między komórkami i na przykład zrobię sobie 0,1 cm. Po zastosowaniu OK jeszcze raz będą właśnie o te podwójne linie, czyli podwójne obramowanie. Jeżeli to było przydatne, jeżeli zainteresowałem, jeżeli chcesz zobaczyć kolejne ciekawostki w Wordzie, zaobserwuj, a wtedy zobaczymy się za tydzień w piątkach z Wordem zaawansowanym. Na dziś to tyle. Cześć i do zobaczenia za tydzień.